Pan Rafał Wochnik dzisiaj jest w bryczce, a nie w siodle.
Powodzący, powodzący.
Dokładnie. Czy będzie pan uczestniczył w samej gonitwie, czy nie? Dzisiaj...
A dzisiaj jednak odpuścimy, dzisiaj rekreacyjnie, piękna pogoda, trzeba wykorzystać czas.
Okej.
No, swoich gości zaproszonych trzeba im pokazać tradycyjnie, jak to wszystko wygląda.
Pan zawsze tak dynamicznie brał udział, wygrywał pan te Hubertusy, był pan tym lisem, także te doświadczenia dosyć duże. Jak ten Hubertus Kornowacki się panu gdzieś tam kojarzy z tych lat ubiegłych, w takim porównaniu trochę z innymi?
Powiem tak, tu najbardziej Hubertus jest zbliżony do tradycji, jak to powinno wyglądać. Piękna pogoda, piękne krajobrazy, rozległy teren. To jest wszystko to, co koniarze najbardziej doceniają.
Bo tutaj widzę takie też środowisko myśliwych jest, znaczy łowczych.
No oczywiście, no bo święto Huberta to jest święto jeźdźców i myśliwych.
To, no.
Związek Łowiecki, tak naprawdę święty Hubertus jest 3 listopada, ale z warunków atmosferycznych jednak nie jesteśmy...
No tak, różnie, różnie, różnie.
Różnie, różnie bywa już w tym listopadzie. Teraz jeszcze jest na tyle bezpiecznie, jeszcze można wykorzystać, choć dziś piękne słoneczko, lecz ten wiatr też daje popalić. No w Raciborzu tak nie wiało.
Na pewno. Jeszcze, no bo też wyżej jesteśmy, dokładnie.
Niżej, niżej, niżej.
Jeszcze takie pytanie z pana doświadczenia, bo się mówi, że Hubertus dzisiaj stał się taki trochę kaskaderski. Na tym ostatnim Hubertusie w Raciborzu no trochę było tych zrzutek. Czy dzisiaj jest tak jakby bardziej, nie wiem, odważnie, bardziej tak dynamicznie na Hubertusach, na tych gonitwach?
Ludzie coraz bardziej zapominają o tradycji, o dobrej zabawie, o spotkaniu się i biorą wszystko jednak zbyt bardzo na poważnie. Jednak czasem sobie odpuścić zdrowie swoje, zdrowie konia. To zdrowie jednak jest przede wszystkim i na spokojnie.
I pan Rafał z Płoni dzisiaj odpuścił i jest dzisiaj rzeczywiście rekreacyjny.
Tak, dzisiaj na spokojnie, dzisiaj na spokojnie, rekreacyjnie.
Dzięki bardzo, dzięki.
Dziękuję.